Czego sobie życzy moja wnusia? Chcę lodów! Znam pewien świetny przepis. Smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A, to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach. Łatwizna. Uważaj, młoda damo. Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni.
Okay.
Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu.
Okay.
Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. No też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skittlesami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki.
Awesome!
Poleję je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie. Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe.
Awesome!
Okropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji.
Yes!
Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voila! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne! Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciałam. Jak dużo dymu.
Ble, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio.
No.
Wybieram te. Jupi, wygrałam! Wiedziałam, że ci się spodoba. Babciu, Gloria znowu chce jeść. Chcę lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co?
All right, all right.
Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepis, Emmo? Ściągasz ode mnie. One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda.
Okay.
Wrzucę to do garnka i wymieszam.
Oh.
Awesome!
Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest, Gloria chciała wielokolorowego lizaka. Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła, można skręcać lizaka. Cuda nie widy, babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Świetnie wyszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier, spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie dorajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny, ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle.
Wszystko gotowe. Co wybierzesz, Glorio? Naturalne lizaki babci? Plastelinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? C? C tego lizaka. Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak. Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak Play-Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. Kto grzebał w moich zabawkach? Ojej, co za piękno. Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego lizaka. Hurra, to moje dzieło. Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę. Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabiję je na patyczki. I gotowe. Cuda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie o smażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Frytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać, z papryką i solą. Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, wnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni to dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. A to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne. Wybieram je. O tak, wygrałam. Wow, to jajko Kinder. Czekają na nas niespodzianki. Wielkie niespodzianki, ogromne.
Sprawdźmy, co mam. Co? To oszustwo! Surowe jajko? A ja chciałam dostać zabawkę. Teraz boję się tego spróbować. Wygląda jak czekolada, fajnie. Są jeszcze dwa takie malutkie. To też oszustwo. Fuj, to są surowe jajka. Nie chcę jeść surowych jajek, ale można przecież wyhodować z nich kurczaki. Co ty robisz? Zaraz się o tym przekonacie. Patrzcie, jajko się rusza. Spójrzcie, to prawdziwe kurczaczki. Takie małe i puszyste. Tak, są takie milutkie. Są takie słodkie. Dowiedzmy się, co kryje się pod kloszami. Już sprawdzam. Ojej, chyba coś mi się wydawało. Nie, jednak nie. Yy, tam nic nie ma. Lepiej wy sprawdźcie. No dobra. Fuj, co to jest? U ciebie też. Fuj, to przecież... Tak, wiemy, co to jest. Jak to śmierdzi, to straszne. A ja mam najwięcej ze wszystkich. Może to czekolada? Nie wydaje mi się, żeby to śmierdziało. Julia, nie rób tego! To naprawdę czekolada, a raczej Nutella. Uwielbiam ją. Spróbuj też mojej. Pewnie, niczego się już nie boję. To też Nutella. I jest to naprawdę dobra Nutella. Masz, Austin, spróbuj. Fu, chociaż... Mmm, to jest pyszne. Jak tego dużo, super. Daj Emmie. Racja, Emma, trzymaj. Nie. O, to całkiem dobre, daj mi jeszcze. Fu, to ryba, jest obrzydliwa i śmierdzi. Emma, zaczynaj. Tak, Emma, ty pierwsza. Ja? No dobra, przynajmniej mam małą rybkę. Fu, ochyda. Austin, kontynuuj.
Okay.
Nie mogę, to śmierdzi. Lepiej ją wypuszczę, pozwolę jej żyć. Nie chcę zabijać biednej rybki. Julia, teraz twoja kolej. A ja mam pomysł. Przygotuję kulinarne arcydzieło. Mmm, pachnie rewelacyjnie. Jesteśmy głodni. Spokojnie, wystarczy dla wszystkich. Proszę bardzo. To najsmaczniejsza ryba, jaką kiedykolwiek jedliście.
Ciekawe, co mamy tym razem?
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego małego chipsa. A mój jest ogromny! A ja mam najmniejszego ze wszystkich. Nie tylko ty. Spójrz na Emmę. Jestem gotowa to pochłonąć. No co tak patrzycie? Jest po prostu pyszne. Mój chips też, ale taki mały. I jeszcze coś mi w zębach utknęło. Julia, może się podzielisz? Nie ma mowy, zapytaj Emmę. Mmm, to jest naprawdę pyszne. Emma, podziel się ze swoim najlepszym przyjacielem. Nie. No i dobra. A wiecie, co zrobić, żeby chips był jeszcze smaczniejszy? Dodać do niego sosu. A masz! Zaczynamy! To naprawdę jest pyszne, Julia, częstuj się! O nie, ja przecież spłonę! Trzymaj mnie, bo upadnę! Spokojnie, wszystkich nas to czeka. Pozwólcie, że ja zacznę. Ups, to naprawdę piecze. A, dajcie mi wodę! Trzymaj! Weź ode mnie! Nie, ode mnie! Powiedziałam, że ode mnie! Nie denerwuj mnie! Dajcie mi obydwie! O, dziękuję. Julia, teraz ty. Ja? Może lepiej nie. Jedz szybko. Dobra, dobra. A, jestem jak smok. Czuję się, jakby wyciągnięto mnie z pożaru. Teraz ty, Emma. Myślę, że czas na nas. Zgadzam się, lepiej stąd wiać. Jestem silna, dam radę. Co? To cukierki. Czerwone, czyli moje ulubione. Wspaniale. Ej! Chociaż dobrze, że was nie ma. Raz, dwa, trzy! To wszystko? Takie małe arbuzy? A ja mam arbuza giganta! Jestem mistrzem w krojeniu arbuzów. To wygląda przerażająco. Zachowujesz się jak maniak. Zobaczcie, jaki piękny arbuz. Co się stało? Kurczę, upuściłem go. Wiecie, jak sprawdzić, czy arbuz jest dojrzały? Trzeba w niego postukać. Uwaga, spójrzcie! A, wypuśćcie mnie, nic nie widzę! Czekaj, zdejmę go. Nie chcę zejść, co robić? Wydaje mi się, że wiem. Skoro nie możesz zdjąć arbuza, trzeba z nim żyć. Od razu lepiej. Nadal nic nie widzę, pomocy!
O, to brokuły, lubię je. Fu, mam jeść jakąś zieleninę? A ja się cieszę. Z czego się cieszysz? Chyba zwariowałeś. Ja zacznę. To nawet wygląda obrzydliwie. Smakuje dokładnie tak samo. Dobra, ja spróbuję. Zaraz zwymiotuję. Fu! Trzymaj, pomogę ci. Już lepiej. Nie wiedziałem, że tak umiesz. Teraz ja. Czas zjeść mój kapelusz. Brokuły są bardzo zdrowe. Teraz jestem silniejszy, no i zdrowszy. No to nowa runda. Takie malutkie ciasteczko? Wiem, mam magiczny pistolet. Tak lepiej. Daj mi, ja też go potrzebuję. Hurra, patrzcie, udało się. Rośnie jak na drożdżach. Zobaczcie, jakie apetyczne. Pyszności. A teraz ja. Zastanawiam się, jak bardzo można powiększyć to ciastko. Przekonajmy się. Zobaczcie, jak szybko rośnie. Co? Gdzie ono jest? Auć, zostałem zaatakowany. Nie trzeba było się przechwalać. A my mamy Oreo. Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek. Mmm. Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? E, dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos Tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów.
Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu. Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. Mmm, to jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować. Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście. Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne. Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny.
Mmm, jest bardzo soczysty i pyszny. Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc... coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką. To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża. A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobre, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki? Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Mm, mm, mm. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją Nutellę.
Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem. Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne.